Pielęgnacja, której nikt Ci nie pokaże w reklamie, bo nie pachnie jak francuskie perfumy i nie błyszczy na półce. Nie ma ładnej pipetki, nie obiecuje cudu po siedmiu dniach i nie kosztuje tyle, co obecnie rachunek za prąd. Ale daje skórze dokładnie to, czego potrzebuje. Bez nadmiaru, bez bajek, za to z efektem, który widać. I właśnie o tym chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Prosto, jasno, bez żadnych sztuczek. Moja babcia miała jedną regułę. Jeśli nie możesz tego zjeść, to nie smaruj tym twarzy. I miała najpiękniejszą skórę w całej wsi. Ja przez lata robiłam odwrotnie. Smarowałam się kremami pełnymi składników z dwudziestoliterowymi nazwami. Moja skóra w końcu zrobiła się tak nadwrażliwa, że reagowała nawet na wodę z kranu. Była sucha jak pergamin. Każde mycie kończyło się pieczeniem, każde smarowanie przynosiło ulgę na pięć minut, a potem wracało to samo. Szorstkość, napięcie, niedoskonałości, jakby codziennie walczyła o przetrwanie. I wtedy zrozumiałam, to nie skóra jest problemem, ale to, co jej aplikuję każdego dnia. I wtedy zrobiłam coś, co wcześniej wydawało mi się absurdalne. Odstawiłam wszystko: kremy, toniki, sera. Zaczęłam od początku, od tego, co miałam pod ręką, prostych składników z kuchni. Dzisiaj opowiem Ci, od czego zacząć. Krok pierwszy. Oczyszczanie. Ale nie pianką z drogerii, nie płynem micelarnym, które napinały moją skórę jak folia i musiałam się szybko ratować kremem. Ja zaczęłam od oleju kokosowego i moja skóra go pokochała. Ale uwaga, nie każda skóra go lubi. Jeśli masz tendencję do zaskórników, lepiej sięgnij po lniany, konopny albo z pestek winogron. Każdy z nich działa jak naturalny rozpuszczalnik dla brudu i makijażu. Nakładasz olej na suchą skórę, masujesz kilka minut, a potem ściągasz ciepłym, wilgotnym ręcznikiem. To nie jest szorowanie brudnej patelni. To jest rozpuszczenie napięcia. Zero ściągnięcia, żadnego pieczenia. Pierwszy raz od dawna skóra po prostu odetchnęła. Kolejny krok to tonik. Wcześniej miałam buteleczkę z napisem delikatny tonik, a w środku alkohol, syntetyczne zapachy, substancje, których nazwy brzmią jak skład mieszanki wybuchowej. Zamiast łagodzić, on szczypał, a skóra stawała się sucha jak pergamin. Znasz to uczucie? Przecierasz twarz i czujesz, jakbyś ją jeszcze bardziej podrażniała. A przecież tonik ma działać jak kojący kompres, nie jak środek dezynfekujący. W kuchni znalazłam coś lepszego. Napar z rumianku, lawendy albo szałwi, zależnie od dnia. Czasem kropla octu jabłkowego z wodą. Nakładasz na wacik albo spryskujesz twarz i czujesz, jak skóra mówi nareszcie coś miłego. Kolejny krok to nawilżenie. Kiedyś myślałam, że im więcej kremu, tym lepiej. Chwilę po posmarowaniu skóra była miękka, jakby zadowolona, ale po godzinie znowu robiła się napięta, jakby nic nie dostała. Zaczęłam się zastanawiać, jak to możliwe.
Bo większość tych kremów działa tylko na powierzchni. Dają uczucie, nie efekt. Wygładzają na chwilę, a potem zostawiają skórę jeszcze bardziej uzależnioną. A przecież skóra ma swoje mechanizmy, swoje potrzeby, swój rytm. Dlatego przeszłam na coś prostego. Olej lniany z pestek malin albo z dzikiej róży. Kropla, maksymalnie dwie, na lekko wilgotną skórę. I tyle. Skóra przestała się buntować. Po prostu zaczęła robić to, co umie najlepiej. Dbać o siebie. Teraz pora na maseczkę. Kiedyś maseczki kojarzyły mi się z kolorowym żelem z drogerii, pachnącym jak guma balonowa. Kupowałam wciąż nowe, szukając tej jedynej, która wreszcie da mojej skórze wytchnienie. Były nawet przyjemne w użyciu. Skóra może i była chwilę gładka, ale po godzinie nieprzyjemne wrażenie ściągnięcia wracało. Jakby to była bardziej zabawa niż pielęgnacja. Sięgnęłam po awokado. Po prostu rozgniecione z odrobiną miodu, nałożyłam na twarz i nagle zupełnie inne uczucie. To nie była maseczka, która coś tam robi. To było jak karmienie skóry. Albo ogórek, siemię lniane czy glinka zmieszana z naparem z rumianku. Skóra po nich nie jest tylko miękka, jest spokojna, jasna, jakby dostała dokładnie to, czego jej brakowało. Raz w tygodniu warto dać skórze coś więcej niż codzienną pielęgnację. Peeling to właśnie ten moment, chwila, w której usuwasz to, co zbędne, żeby skóra mogła znowu oddychać. Drogeryjne peelingi? Poza ścierającymi drobinkami jest tam cała masa niepotrzebnych składników. Zapachy, barwniki, silikony, emulgatory, alkohol. Lista jak z etykiety środka do czyszczenia łazienki, nie produktu do twarzy. Zamiast tego wybieram coś prostego. Cukier trzcinowy albo kokosowy zmieszany z olejem i odrobiną miodu, ale najczęściej jest to siemię lniane, płatki owsiane czy zmielone migdały. I masuję skórę powoli, nie drapię, nie szoruję. Raczej budzę ją na nowo, jakbym zdejmowała z niej kurz po długim, intensywnym tygodniu. Krok szósty. Dłonie. Dłonie to ta część ciała, którą pielęgnujemy najczęściej, a mimo to są wiecznie suche. Po każdym mycie znowu czujesz napięcie, ściągnięcie i znów nakładasz krem. A im więcej tych kremów nakładałam, tym gorzej się czuły, jakby traciły całą swoją zdolność do regeneracji, bo kremy komercyjne tylko przykrywały problem zamiast go rozwiązywać. Więc zmieniłam pielęgnację i to było właśnie to. W ciągu dnia wcieram odrobinę oleju lnianego w jeszcze wilgotne dłonie, wystarczy kropla, rozprowadzona jak gest czułości wobec samej siebie. A raz na kilka dni robię coś więcej. Nakładam grubszą warstwę. Czasem sam olej, czasem mój domowy balsam z masła shea i kakaowego, który pokazywałam, jak zrobić kilka odcinków temu. I zakładam bawełniane rękawiczki, często na całą noc. To taki wieczorny rytuał, który zapewnia moim dłoniom zasłużone odżywienie. I rano naprawdę to czuć. Skóra jest miękka, elastyczna i spokojna. Krok siódmy to usta.
Usta są jedną z najbardziej delikatnej części naszej skóry, a dostają najmniej prawdziwej troski. Na co dzień wystawione na słońce, wiatr, zimno, gorące napoje i co najwyżej dostają warstwę pomadki z drogerii, która daje tylko imitację nawilżenia. Sama przez lata sięgałam po wszystko, co miało napis nawilżający balsam do ust. Efekt taki sam jak z kremami do rąk. Chwilowa ulga, a potem jeszcze większa suchość i coraz większa potrzeba nawilżania bez końca. Miałam pomadkę w domu, w pracy i w torebce. Byłam od nich uzależniona. Potrzebowałam ich co kilka minut, bo kiedy usta dostają wciąż coś z zewnątrz, przestają same się chronić. Nie produkują już naturalnych lipidów, nie uczą się samoregulacji, tylko czekają na kolejną warstwę. Zaczęłam więc działać prosto. Najpierw delikatny peeling, odrobina miodu i mielonych płatków owsianych. I masujemy opuszką palca. A potem coś, co naprawdę wspiera. Olej kokosowy, odrobina masła shea, czasem kropla naturalnego wosku, jeśli robią domowy balsam. Usta potem są miękkie, gładkie i spokojne. I co najważniejsze, w ciągu dnia nie muszę ich już smarować co piętnaście minut. Po prostu są i mają się dobrze. Krok ósmy to stopy, które długo były dla mnie czymś, co pielęgnuje się od święta. Szybkie posmarowanie kremem na noc i tyle, bo przecież są daleko, ukryte w butach, kto by się nimi przejmował. A przecież to one niosą nas przez cały dzień, dźwigając zmęczenie, napięcie, cały nasz ciężar. I zwykle dostają tylko resztki uwagi. Zamiast troski pośpiech, zamiast opieki krem z drogerii, który zostawia tłustą warstwę, ale niczego nie zmienia. Dziś robię to inaczej. Na co dzień daję im kroplę oleju kokosowego wcieraną w jeszcze wilgotną skórę, a raz w tygodniu kąpiel z solą i naparem z ziół. Czasem lawenda, czasem rumianek. Potem delikatny peeling z siemienia, płatków owsianych albo cukru kokosowego z olejem. I na koniec warstwa ciepłego oleju albo mój balsam z masła shea i kakaowego. Zakładam bawełniane skarpetki i daję im całą noc odpoczynku. Rano są miękkie, odżywione, jakby ktoś je wreszcie zobaczył. Krok dziewiąty. Z włosami długo robiłam wszystko, co polecały reklamy, fryzjerzy, internet. Szampon, odżywka, maska, serum, coś na końcówki, coś na objętość. Do tego farba, bo przecież trzeba odświeżyć kolor. Po każdym farbowaniu były coraz bardziej suche, matowe, szorstkie w dotyku, ale żeby jakoś to wyglądało, nakładałam na nie silikonowe serum. Przez chwilę były gładkie, błyszczące, jakby wszystko było w porządku. Ale pod tym połyskiem kryło się przeciążenie, zbyt wiele warstw, zbyt wiele zabiegów, zbyt wiele oczekiwań. I wtedy dotarło do mnie, że może nie chodzi o to, czego im brakuje, tylko o to, co im przeszkadza. I zaczęłam odejmować. Co zostało? Delikatny szampon, zamiast odżywki płukanka z siemienia lnianego albo napar z pokrzywy, zamiast maski banan, olej lniany, aloes, czasem żółtko. Do tego wcierki z rozmarynu, skrzypu albo czarnej rzodkwi.
I jeszcze coś, co stało się moim rytuałem. Regularne olejowanie. Na suche włosy przed myciem, kokosowy, lniany, czasem z dodatkiem kilku kropli olejku rozmarynowego. I od dziesięciu lat ich nie farbuję, a one są mi za to wdzięczne. Miękkie, błyszczące, sprężyste, bez warstw, bez masek, po prostu moje. To teraz ostatni krok. Ciało. I to właśnie ono przez lata było źródłem mojego największego dyskomfortu. Największe, a wciąż suche, napięte, szczypiące. Miałam wrażenie, że jakkolwiek bym się nie starała, ono się po prostu na mnie obraziło. Smarowałam, wcierałam, masowałam. Testowałam wszystkie balsamy z napisem do bardzo suchej skóry. I za każdym razem było to samo. Chwilowe wrażenie ulgi i powrót do punktu wyjścia. Szorstkość, ciągnięcie, wrażenie, że nic nie działa. I w końcu zrozumiałam, że nie chodzi o to, co jeszcze powinnam dodać, ale problemem jest to, czego jest za dużo. Zbyt dużo sztucznych zapachów, barwników, konserwantów, parabenów, zbyt dużo obietnic w plastikowej butelce. I wtedy zaczęłam odejmować. Dziś kąpiel to dla mnie rytuał. Nie piana z reklam, tylko ciepła woda i własnoręcznie zrobione kule z solą Epsom, olejem kokosowym, sodą, kwaskiem cytrynowym i odrobiną skrobi. Zmiękczają, otulają, przygotowują skórę na to, co najlepsze. A po kąpieli? Tylko olej na wilgotną skórę, powoli, z uważnością. Peeling raz w tygodniu, czasem rzadziej, z kawy i oleju albo z siemienia lnianego. I w końcu moje ciało przestało wołać o pomoc. Odpowiada spokojem. I tu już wszystkie kroki, o którym chciałam wam opowiedzieć. Nie wróciłam do swojej skóry jednego dnia. To nie była wielka zmiana, to była codzienna decyzja, że przestaję się spieszyć, że zamiast dokładać, zacznę odejmować. Nie wszystko naraz, krok po kroku. To, co kiedyś było obowiązkiem, dziś jest przyjemnością. To, co było planem naprawczym, dziś jest rytuałem. Minimalizm w pielęgnacji nie oznacza rezygnacji. To wybór, żeby mieć mniej warstw, a więcej kontaktu. I kiedy dajesz sobie czas i przestrzeń, ciało odpowiada. Z poczuciem, że w końcu jestem u siebie. A jeśli czujesz, że to też może być twoja droga, to w moim e-booku znajdziesz wszystkie przepisy, o których dziś wspominałam. To te proste domowe rozwiązania, które naprawdę działają. Może to będzie twój pierwszy krok. Dziękuję, że byłaś tu ze mną, za twój czas i uwagę. I napisz w komentarzu, jeśli masz pytania albo chcesz się podzielić swoją historią pielęgnacyjną. I do zobaczenia!